Dzień dobry. W tym odcinku o Alfie, o tutaj tej, o tej, o tej, o tej, o tej, o tej Alfie, o tej właśnie, nie żadnej innej, nie, tylko tej. E, tak, zaczniemy składanie tylnego zawieszenia. Większość rzeczy mam już gotowe, to znaczy tak, mam już ładnie ocynkowane, o, śrubki, przepraszam, śrubki, o, nakrętki. Mam ocynkowane śrubki, wszystko elegancko. Mam już umyty mechanizm różnicowy ze wszystkimi jego częściami, łożyskami, które się okazały bardzo dobre, więc po prostu po wymyciu zostanie to wszystko poskładane dalej. Przygotowane mam już wahacze tylne, gdzie wcisnąłem nowe gumy. No, zrobiłem już to poza kamerą, bo stwierdziłem, że nie możecie wiedzieć wszystkiego. Także gumy już gotowe. Mam gotowy też... Uff, kurko wodno! Starość, nie radość. Mam już gotowy wahacz ten e, trójramienny, który trzyma most u góry. E, Po malowaniu proszkowym tutaj było trzeba wyczyścić elegancko, także już wszystko jest zrobione. Mm. I gumy tego wahacza jeszcze mam niewymienione, ponieważ nie wiem jak. To jeszcze będę musiał wykombinować. Zobaczymy. Mam też, co ja mam jeszcze gotowe? Mam nowy uszczelniacz tutaj mechanizmu różnicowego, mam już wyczyszczony trójnik do hamulców, no a takie tam. A, i jeszcze po malowaniu proszkowym mam już wymyte półosie, że w środku nie ma już żadnego ścierniwa, więc po tym jak złożę tutaj wałek atakujący, będę mógł włożyć kosz satelit i przykręcić już, za przeproszeniem, <clears throat> pochwy półosi. Nie będę montował jeszcze półosi, ponieważ nie zabrałem się jeszcze za wymianę łożysk, natomiast mam wszystkie już części łożyska, szczęki do hamulca ręcznego. To zrobię później. Na początek złożymy samą obudowę mostu, wrzucimy to jako zawieszenie do samochodu, a półosie przyjdą później. Od włożenia łożyska, oczywiście muszę je najpierw nasmarować, żeby nie było zupełnie suche. Łożyska zostają stare, nie ma potrzeby ich wymiany, bieżnie wyglądają idealnie, łożyska nie mają żadnych żelów ani nic, więc to wszystko może zostać użyte ponownie. Co jest o tyle fajne, że nie będę musiał ustawiać całego mostu od nowa, tylko po prostu tak jak jest, tak się składa i gotowe. No i oczywiście najpierw łożysko, później uszczelniacz. Po włożeniu uszczelniacza nie można by było włożyć łożyska oczywiście.
Następnie wałek atakujący, też oczywiście olej na łożysko. Tego łożyska nawet nie ściągałem z wałka, nie było sensu. No i tutaj wchodzimy niestety w kategorię agronaprawy, czyli brakowało mi klucza odpowiedniego do nakrętki wałka ataku, więc dobijam to pobijakiem. Oczywiście nie jestem w stanie dokręcić tego z określonym momentem, ale dokładnie wiem, z jakim oporem to powinno się obracać. Wiem, że to nie jest do końca właściwa metoda, ale z drugiej strony parę mostów już w ten sposób udało mi się złożyć. Mam te czucie, jak to powinno chodzić i do tej pory wszystko chodzi jak trzeba, jest ciche, nie rozpadło się jeszcze. W związku z czym uznajmy, że będzie ok. Zresztą wiem już, że ta Alfa jeździła i jest ok, no ale to będzie dopiero później, wiadomo.
Dobrze, mechanizm różnicowy razem z kołem talerzowym mamy włożony. Żeby to zamknąć, musimy przykręcić obudowę półosi. Obudowy półosi w ogóle wyszły przepięknie, są pomalowane proszkowo. Nie było łatwo ich zabezpieczyć, żeby, żeby tam się nic nie dostało, więc z zewnątrz są pomalowane, natomiast w środku musiałem bardzo, bardzo dokładnie to wszystko doczyścić, żeby tam nie było ani grama ścierniwa pozostawionego. Wyszło idealnie, naprawdę są super fajne, czyste w środku. Więc jeszcze tylko kapeczka oleju na łożysko i możemy przykręcać obudowę. Jak słychać, westchnąłem, to jest bardzo dobry znak, że to jest około czterdziestu pięciu do czterdziestu dwóch newtonometrów moment dokręcenia.
Tu widać, że pod jedną z nakrętek mocujących drugą obudowę półosi jest trójnik do układu hamulcowego. To oczywiście musiałem też sobie przypomnieć, w którym miejscu on był, bo z niego oczywiście wychodzą rurki hamulcowe do obu kół, więc musiał być we właściwym miejscu, żeby to wszystko do siebie pasowało. Łożyska półosi, jak widać, nie za bardzo chcą zejść, natomiast mamy środki przymusu bezpośredniego w postaci szlifierki. A to, co teraz rozkładam, to są hamulce postojowe, czyli hamulce ręczne. Z tyłu w moście są założone takie tarczo-bębny, gdzie hamulec tarczowy odpowiada za główne hamowanie, natomiast hamulec postojowy jest w środku, w tym właśnie malutkim bębenku. To właśnie te mechanizmy teraz rozkładam.
No to obudowę mostu mam złożoną, przygotowałem sobie resztę części. Teraz będę starał się założyć wahacze tylne, sprężyny, amortyzatory. Jest kawałek miejsca. Jak mi się to uda założyć, to założymy most. Na razie półosi nie mam jeszcze gotowych, więc to chwilę musi poczekać. Ale założymy te pasy parciane. Tak. Natomiast tutaj mam jeszcze <clears throat> ten wahacz trójkątny. Udało mi się wcisnąć jedną gumę. Tutaj. Drugiej mi się nie udało wcisnąć, ale zaraz pokażę wam dlaczego. O! Nie udało się wcisnąć, ponieważ nastąpiła awaria. Ale nic, nie pozwolimy, żeby to nas zniechęciło. Składamy dalej. Dobra. Nie ma roboty dla dwóch.
Od kurwa. Zresztą to, że silnik był w proszku, myślę, że czyli może jeszcze mocno.
Wahacz trójkątny, który teraz zakładam, to w ogóle było dość ciężko założyć. Udało mi się go tutaj, tak jak widać, przykręcić, to znaczy w środku do mostu i na zewnątrz po jednej śrubie złapać do podłużnic. Natomiast dopiero jak z tyłu w samochodzie usiadły dwie dorosłe osoby, to dopiero wagi tyle dostał samochód, żeby opadł, osiadł na sprężynach i wtedy dopiero ten wahacz się tak ułożył, że dałem radę wkręcić pozostałe dwie śruby z każdej strony w podłużnicę.
Nie, nie ma napisane, co to jest. Nie ma napisane, czego to jest. Nic nie wiem.
Tam nie wiesz, gdzieś tam. Dam ci pięćdziesiąt akcji tego, wepchnął za niego.
Nie dał.
Jaki złodziej.
Wiem, wiem jak mówi.
Wy tam z tą tą informacją jesienią tam nie, to poważnie?
No.
To dla jaj. Pojazdami.
Co? Idę. Dziu. Głodny trochę jestem. Głodny trochę jestem. Długo będę jeszcze czekał? Pięć lat.
Normalnie yy, jeździ tam yy, żółta. Chyba, nie? No może być.
No to Alfa stoi już na kołach. <laughs> Nie było to łatwe zadanie. Znaczy w sumie wszystko poszło z górki, ale parę było tam zadań, które, które wymagały trochę więcej inwencji twórczej niż standard przewiduje. Ale już wszystko jest zrobione. Wstępnie wyregulowałem geometrię. Bardzo wstępnie. Wstępnie są też wyregulowane amortyzatory na połowę regulacji. Jest niżej, znaczy przynajmniej tył, bo przód jeszcze, jeszcze musi się rozjechać, jak ruszymy do przodu parę metrów.
No ale tak, więc zawieszenia myślę, że już gotowe, hamulce odpowietrzone, odpowietrzyłem też sprzęgło. Teraz myślę, że ją przestawię na inne miejsce i, i będę próbował już ją uruchomić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Po uruchomieniu jeszcze wiadomo regulację zapłonu, gaźników, muszę zsynchronizować gaźniki, ale to już jest auto, które jest na wylocie z garażu. Rzadka rzecz. <laughs> Do mnie jak coś trafia, to zazwyczaj trochę tutaj bawi. No tak, ale każdy projekt ma to do siebie, że, że się kończy i mam nadzieję, że, że niedługo. A, w razie jakbyście się zastanawiali, jak ta Alfa ode mnie odjedzie, no bo tablic na razie jeszcze nie ma, no to oczywiście jak to jak? Na lawecie, przecież to jest Alfa!